Dziewięć. Klęska. W ciągu czterech następnych dni rozszerzyliśmy krok za krokiem oczyszczaną strefę. Mieliśmy już w swym posiadaniu tysiąc osiemset hektarów, wliczając w to obszar zdobyty na samym początku. Musieliśmy jednak pewien czas zaczekać, nie dlatego, żeby zapasy energii znacznie się zmniejszyły, łatwo je bowiem można było odnowić, ale dlatego, że należało utrzymać odpowiednią zaporę z promieni. Wytężyliśmy wszystkie siły na wykonanie akumulatorów obronnych. Cztery takie aparaty ustawione obok siebie wysyłały energię promienistą na kształt rozwiniętego wachlarza na przestrzeni jednego kilometra. Pozostało jednak jeszcze pięć kilometrów nieobronionych niczem, co sprawiało nam wiele kłopotów podczas nacierania na wroga. Postanowiliśmy więc pracować, by uzupełnić nasze środki wojenne i przez dziesięć dni cały obóz budował aparaty. Na ziemi nigdy nie zgromadzilibyśmy tylu nowicjuszów, którzy by zdolni byli tak szybko nauczyć się tej trudnej, ciężkiej pracy i tak ją zręcznie umieli wykonać. W zamian za to znalazłoby się wśród mieszkańców ziemi o wiele więcej inicjatywy. Nasi przyjaciele, nawet najwybitniejsi, nieomalże nie wychodzili poza obręb naśladownictwa. Powierzone im obowiązki wykonywali świetnie, byli jednak najzupełniej pozbawieni samodzielności. Każdy ruch nadzwyczaj szybko przyswojony stawał się automatyczny, ale gdy tylko zachodziła jakaś niespodziewana zmiana, musieliśmy iść im z pomocą. Pomimo to sporządzanie aparatów posuwało się o wiele prędzej, niżby to działo się w tych samych warunkach na ziemi. Trójnożni bowiem dostarczali nam całe szeregi aparatów ściśle odpowiadających swym pierwowzorom. Po upływie przeszło dwóch tygodni mogliśmy już obronić cały zdobyty przez nas teren. Akumulatory bowiem zażywały słabą energię i wskutek tego można je było z łatwością ładować podglebną energią promienistą. Gdy już dzięki zupełnej wprawie trójnożnych praca była w pełnym toku, mogliśmy dokładniej rozejrzeć się w królestwie zwierzokształtnych. Zarówno w strefach od dawna już zdobytych, jak i w nowo zagrabionych zwróciliśmy uwagę na dziwne zjawisko. Wszędzie tam nie było ścisłego, wyraźnego rozgraniczenia między życiem zwierzęcym a roślinnym. Rozgraniczenia tak znamiennego dla życia na ziemi, jako też i dla marsyjskiego w obszarach zajętych przez trójnożnych. Wszystkie stworzenia zwierzokształtne czerpią pokarm z gleby, a wyższe z nich są prócz tego mięsożerne. Wszystkie one chłoną pokarm całą powierzchnią ciała, nie posiadają żadnego otworu do pobierania pożywienia. Wchłanianie zaś odbywa się na mocy praw osmozy.
Wyniki badań nad zwierzokształtnymi i obszerny wykład hipotez o ich budowie będą staraniem mojem ogłoszone. Pokarm organiczny lub nieorganiczny musi wniknąć do ustroju w postaci niezmiernie małych cząstek, by mógł być spożyty. Napastnicy nie zabijają zwykle zdobyczy. Po okresie odrętwienia, kiedy już w zwierzęciu nie zachodzi żadna czynność życiowa, zwierzę odzyskuje znowu swą zdolność ruchu. Z łatwością udało nam się schwytać istoty zwierzokształtne średnich i mniejszych rozmiarów i zapoznać się z ich anatomią. Jednak dotąd jeszcze nie umiemy zdać sobie sprawy z rodzaju i z działania narządów tych istot. Jak już wcześniej wspomniałem, budowę wyższych zwierzokształtnych znamionuje troistość symetrii. Gatunki niższe posiadają budowę tak mało zróżnicowaną jak grzyby lub porosty wodne. Wszystkie one, zarówno wyższe, jak i niższe, zaopatrzone są w liczne wodniczki ułożone w łańcuszki lub w trójkąty. Przypuszczam, że wodniczki te odgrywają pewną rolę w krążeniu ustrojowym i w odżywianiu organizmu. Wobec braku jakiegokolwiek ruchu krążenie polega tu bez wątpienia na ruchu mikroskopijnych cząstek. Udało nam się dostrzec pod ultramikroskopem na niektórych wiwisekowanych zwierzokształtnych drgania i prądy cząstek, prądy przypominające krążenie krwi i soków roślinnych. Początkowo sądziliśmy, że niektóre ze zwierzokształtnych przytwierdzone są do gleby. Myliliśmy się jednak. Wszystkie te stworzenia poruszają się, ale osobniki niższych gatunków zdolne są do ruchu dopiero po dłuższych przerwach. To jest wtedy, kiedy już wyczerpały wszystkie zasoby pożywienia nagromadzone w miejscu, gdzie się były umocowały. Spłaszczone ciała zwierzokształtnych wskazują, jak sądzę, że potrzeba im dużej powierzchni, by mogły łatwo wchłaniać służące im za pokarm części stałe ciał żywych lub martwych. Jest to tem prawdopodobniejsze, że z powietrza czerpią bardzo niewiele. Gleba natomiast musiała od początków powstania zwierzokształtnych odgrywać dominującą rolę w ich życiu. Nie zapuszczały w nią korzeni. Nic tedy dziwnego, że rozpościerały się i ściśle przywierały do powierzchni ziemi. Należy podkreślić, że to spłaszczenie ciała jest mniej silnie zaznaczone u zwierzokształtnych drapieżców, ale wobec tego, że i one przeważnie czerpią swe pożywienie z gleby marsyjskiej, różnica ta nie ma żadnego znaczenia. Nie ma u zwierzokształtnych najmniejszych oznak instynktu społecznego, a nie mówię już o tak skrystalizowanym instynkcie jak u mrówek, termitów, pszczół, ani nawet u os lub bobrów, lecz o najpierwotniejszym, takim jaki widzimy u wędrownych ptaków, wśród stada żubrów, wśród tłuszczy wilków. Nie ma też ni śladu istnienia rodzin. Rozmnażają się poza ustrojem matczynym. Chwilami zdaje się, że noworodki powstają z ziemi. Tak niewidoczny jest ich zarodek. Kiedy są jeszcze prawie niedostrzegalne, posiadają już wszystkie cechy swego gatunku. Czy można mówić o inteligencji zwierzokształtnych?
Można by raczej powiedzieć, że zdane są na łaskę tropizmów, tem różnorodniejszych, im bardziej jest dany osobnik rozwinięty. Szukaliśmy na próżno jakichkolwiek śladów narządów kierowniczych i poruszających. Przypuszczamy, że rolę ich objęły wodniczki. Tam bowiem, gdzie powinna być głowa u zwierzęcia ziemskiego czy też marsyjskiego, nie znaleźliśmy żadnego odrębnego organu, jedynie tylko widać było kilka układów wodniczek, wewnątrz których porusza się z olbrzymią szybkością mnóstwo maleńkich cząstek. Co do wodniczek ułożonych w łańcuszki i połączonych przewodami, to wszystko przemawia za tym, że zastępują one nasz układ nerwowy i mięśniowy. Nic chyba nie jest bardziej dziwaczne niż ruchy tych płaskich i bezkształtnych istot, które zda się na oślep suną zygzakiem tak długo, aż je zatrzyma głód, żer lub niebezpieczeństwo. Gdy takie małe stworzenie zwierzokształtne, które nieraz pada ofiarą przemocy, dostrzeże napastnika, zwierzokształtnego drapieżcę, ucieka natychmiast. Istnieje dlań bowiem pewne prawdopodobieństwo ratunku, gdyż staje się ono niewidzialne już z pewnej odległości. Zresztą czyhanie na łup nie trwa bezustannie, jak w naszych puszczach i sawannach. Nawet zwierzokształtni mięsożercy, którzy zresztą żywią się i pokarmem czerpanym z gleby lub atmosfery, co pewien tylko czas poszukują zdobyczy. W porównaniu z bytowaniem zwierzokształtnych, życie zwierząt i roślin marsyjskich przestało nam się wydawać dziwne. Rośliny tutejsze bowiem mniej czy więcej przypominają jednak nasze rośliny. Wyższe zwierzęta odpowiadają do pewnego stopnia naszym kręgowcom i to w miarę jak czas upływał bieg jednych, a lot innych stworzeń, pięć łap czy pięć skrzydeł, wszystko to zaczęło nam się wydawać zupełnie naturalne. Co zaś do mieszkańców wód obdarzonych pięcioma błoniastymi płetwami, to przypominają one raczej nasze żaby niż ryby. We wszystkich tych tworach krążenie odbywa się za pomocą płynu. Płyn ten jest jak gdyby krwią odżywiającą ich ustrój, mimo że krew ta bywa fioletowa, błękitna lub zielonkawa. Narządy, w których krąży, przypominają nasze żyły i tętnice, a serce zastępują tu trzy, cztery, a nawet, zależnie od gatunku, i pięć worków kurczliwych. Mają też i otwory gębowe, a mnogie ich oczy są prawdziwymi oczami. Ich narządy trawienne nie różnią się bardzo od narządów wielu zwierząt ziemskich. Z początku, gdyśmy spostrzegali czy to ptaki, czy ryby, czy też wreszcie owady marsyjskie, wydawały się nam one równie dziwne jak i zwierzęta. Z biegiem jednak czasu znajdowaliśmy coraz więcej pokrewieństwa między poszczególnymi rodzajami zwierząt, ssakami, a ptakami, rybami, a owadami. Istniała tu więc ciągłość rodzaju. Mogliśmy zatem porównywać istoty marsyjskie z ziemskimi ustrojami, podczas gdy pomiędzy istotami Ziemi a zwierzokształtnymi istniała zasadnicza różnica, a cóż dopiero mówić o istotach eterycznych. W końcu i na trójnożnych zaczęliśmy patrzeć jak na ludzi, pomimo że wskutek odrębnego rozwoju odbiegli pod niektórymi względami znacznie dalej od ziemskich form życia niż większość wyższych zwierząt marsyjskich.
Ale ich pionowa postawa, a zwłaszcza ich umysłowość, tak zadziwiająco zbliżona do naszej, ich zdolność do wzruszeń, głębokie uczucie, ich urok niezmierny, a nade wszystko urok ich towarzyszek, zacieśniały coraz to silniejsze związki zażyłości i przyjaźni, dzięki którym stali się naszymi braćmi z drugiej planety. Na noc zwykliśmy byli chronić się do stellarium stojącego w pobliżu obozowiska trójnożnych. Podczas pierwszych spędzonych tu nocy jeden z nas trzymał straż, ale później poczucie zupełnego bezpieczeństwa skłoniło nas do zaniechania tych ostrożności i spaliśmy wszyscy trzej tak spokojnie, jak gdybyśmy spoczywali w jakimś ziemskim domostwie. Trójnożni budzili się zwykle przed nami. Kilkuset spośród nich, zachęconych nowo odzyskanymi pieczarami, zamieszkało w podziemiach, inni zaś przebywali na powierzchni. Pewnego ranka gwałtowne uderzenia o ściany stellarium porwały nas ze snu. Zewsząd nadbiegali trójnożni, najwidoczniej wzburzeni. Nie mogli co prawda wyrazić głosem nurtujących ich uczuć, ale okazywali je dobitnie gwałtownymi ruchami. Z chwilą, gdy zobaczyli, że już wstaliśmy ze snu, zaczęli nam dawać ożywione znaki. Zrozumieliśmy natychmiast, że istoty zwierzokształtne przekroczyły zapory promieniste. Czy wszystkie zapory? Pytał Antoni mocno zdziwiony. Nie, odpowiedziało kilku naraz trójnożnych. Znaki przez nich dawane nie mieszały się ze sobą jak słowa. Jedynie od prawej strony cała chmara napastników, wielu naszych zginęło. Już idziemy. Stellarium wzbiło się natychmiast ponad ląd i wkrótce potem szybowaliśmy nad głowami trójnożnych. Siedem olbrzymich potworów zwierzokształtnych, największy miał ze sto metrów długości, krążyło wśród trupów porażonych Marsjan. Inni trójnożni leżeli w wyschłym korycie rzeki, a na przeciwległym brzegu tysiące naszych przyjaciół wyciągało ku nam rozpacznie ramiona. Na prawym krańcu niedawno odzyskanego obszaru nie pozostał przy życiu ani jeden z trójnożnych i to nam pozwoliło szybko przystąpić do natarcia. Nie sposób było uderzyć naraz na wszystkie potwory. Chwyciliśmy się więc taktyki cząstkowej. Po kolei nacieraliśmy na każdego zwierza z oddzielna, a że raziliśmy gwałtowniej niż zwykle, potwór ratował się szybką ucieczką. Miotając za każdym razem promienie pięć sekund trwające, zdołaliśmy razić niemi zwierzokształtnych dwa razy na minutę. A że wiązka promieni padała wciąż w tym samym kierunku, mogliśmy według woli napędzać uciekających w odpowiednią stronę. Zresztą potwory pędzone bezwładnością nie wracały śladem, którym przybyły, ale nawet gdyśmy przestawali na chwilę rażenia promieniami, biegły tam, gdzieśmy chcieli. Nie trzeba było nawet kwadransa, by oczyścić pole. Potem Jan wyszedł, chcąc zbadać radiatory na prawym krańcu doliny.
Oś aparatu wychyliła się o kilka stopni w górę, rzekł, powróciwszy, a wskutek tego promienie nie dotykały ziemi. Zwierzokształtne potwory przeszły pod pękami promieni. Naprawiłeś? Zapytałem. Oczywiście. Powinno to być nauczką, abyśmy lepiej ustalali kąt nachylenia aparatów, rzekł Antoni. Drobnostka, a teraz dowiedzmy się wszystkiego od naszych przyjaciół. Podczas tej rozmowy nadbiegł wódz. Wydawał się głęboko wzruszony, drżał jak brzoza na wichrze i dziękował nam gorąco. Nie mieliśmy odwagi obrócić żadnego z tych aparatów przeciwko napastnikom, rzekł, gdyż tymczasem mogły wtargnąć inne potwory. Bali się dotknąć, szepnąłem, myśląc o ich braku wszelkiej samodzielności. Tymczasem Antoni, wskazując na porażonych Marsjan, pytał wodza: sądzisz, że nie żyją? Ciężki, ponury smutek odbił się w spojrzeniu naszego sprzymierzeńca i rzekł: tak myślę, ale wielu z tych, którzy zdołali się ukryć w rozpadlinach, będzie można uratować. Czy macie jakieś środki ratunkowe? Przeciw temu nie. Jeśli śmierć od razu nie powali, wychodzi się prędzej czy później z odrętwienia, a po kilku godzinach czy dniach stan zdrowia jest zupełnie normalny. Opuścił głowę i dodał, drżąc całą istotą: moja córka. Głęboko wzburzony porwałem się z miejsca, by wyjść ze stellarium. Będę ci towarzyszył, rzekł Antoni. Trzeba nieść pomoc tym poczciwym niezdarom. Nie miałem odwagi zapytać wodza, przerażony patrzyłem na trupy. Nie ma jej wśród tych oto, powiedział wódz. Przebyła być może szczęśliwie linię natarcia wrogów. Wzruszenie moje, o jakże głębokie, mieszało się z szaleństwem na samą myśl o tem. Ta mała istota, zawieruszona gdzieś tam, hen w niebiosach, na pyłku czerwono-ognistym, który drga w szarej pomroce pośród gwiazd, lampek oliwnych. Ta istota tak różna od człowieka i wszystkich stworzeń, które go otaczają, ona to dała mi zaznać owych dreszczy, owych smutków, owej dręczącej niecierpliwości, płomiennej nadziei i dziwnej obawy. Cały ten dramat miłości i śmierci. Szedłem tymczasem za wodzem, aż dotarliśmy do brzegu parowu, który był niegdyś rzeką, gdy jeszcze płynęły rzeki na tym skazanym na zagładę świecie. Leżały tam porzucone w nieładzie ciała trójnożnych. Ze wszystkich stron dążyły tłumy oszalałe niby mrówki, gnane powodzią. Kilku Marsjan usiłowało nieść pomoc porażonym. W jednej chwili byłem przy Gracji, znieruchomiałej, bez tchu, zdaje się, skostniałej. I przed oczami stanął mi ów ranek, gdy odumarła mnie jedyna siostra, ów ranek straszliwy, kiedy wydawało mi się nagle, że wszechświat zapada się w otchłań nicości.
Wódz odgadł moje myśli i rzekł: nie umarła. Nachylony wpatrywał się uważnie w córkę i oczy jego, przyćmione posępnym smutkiem, zalśniły nagle żywszym blaskiem. Spokojny już szedł, niby wskrzesiciel, oglądać pozostałe ofiary. Jak długo trwałem przy Gracji? Trudno powiedzieć. Może kilkanaście minut zaledwie, ale chwile te pełne bezładnych wrażeń ciągnęły się bez końca. Potem przyszli trójnożni i przenieśli Grację do schronienia ogrzanego za pomocą radiatorów podobnych z budowy do broni naszych przyjaciół. Czas mijał, zwolna uciszał się bezład wrażeń. Wierzyłem, że Gracja zdrowa będzie, a wódz, odwiedzając nas, utwierdzał mnie jeszcze bardziej w tej nadziei. Gdy podniosła powieki, nieruchomiałem z zachwytu. Jej oczy przepiękne nasuwały na myśl gwiazdozbiory przesłonięte mgłą oparów unoszących się jesienią z ponad jezior i stawów. Potem jasnym blaskiem trysnęło z nich światło, światło jutrzenki wschodzącej. Patrzyła na mnie z przedziwną, tkliwą słodyczą. Wreszcie rzekła: potwory już zwyciężone, bo jesteś przy mnie. Tak, już je rozpędzono. Radość jej promieniała jak woń płynąca z kwiecistego wzgórza, a w duszy jej powstawały coraz nowe uczucia. Wyrażała mi je ruchem tak niepochwytnym, tak subtelnym, jakby to było obcowanie dwojga dusz. Były to chwile, które istoty porozumiewające się głosem nazywają milczeniem. Niewypowiedziane myśli mknęły niby tajemnicze ptaki duszy. Gracja mówiła dalej. Szczęśliwa jestem, że widzę cię teraz obok siebie. To twoja obecność uzdrawia mnie. Jestem tak szczęśliwa, że zrozumieć tego nawet nie możesz. Na te słowa ogarnęło mnie nieznane wzruszenie. I ja również, rzekłem, jestem niezmiernie szczęśliwy, szczęściem tak dziwnym, jak dziwny jest pierwszy świt w życiu. Pochyliłem się ku niej, ramiona nasze spotkały się nagle, a Gracja otoczyła łagodnie mą szyję i doznałem wtedy jakby błysku wrażenia, które przewyższało wszystkie ludzkie uczucia. W tej chwili wszedł wódz w towarzystwie Antoniego. Niebezpieczeństwo minęło, rzekł. Do wieczora Gracja odzyska siły. A gdy Antoni i ja spojrzeliśmy na niego pytająco, odpowiedział: tak zawsze bywa, w takich wypadkach powraca się do zupełnego zdrowia. I nie omylił się. Następnego dnia Gracja nie odczuwała już żadnych niedomagań. Widywałem się z nią codziennie, nawet wtedy, gdy znowu zawrzała walka. Doprowadziliśmy wkrótce tę wojnę do końca. W międzyczasie bowiem zbudowaliśmy wiele aparatów promienionośnych i aby zapobiec skutkom niezaradności trójnożnych, przewidzieliśmy wszystko, co się tylko mogło zdarzyć i z drobiazgową dokładnością wyjaśniliśmy im, co mają czynić w każdym poszczególnym wypadku.
Znali już teraz dobrze metody wyrabiania broni promienionośnej, a jak już wyżej wspomniałem, swą zręcznością, bystrością i ścisłym wykonaniem przewyższali nas znacznie. Postanowili zatem zbudować pewną ilość aparatów, których by starczyło do obrony granic. Nauczymy naszych sąsiadów, czegośmy się od was byli nauczyli, mówił wódz w dniu, w którym przygotowywał się, by odwieźć broń do ojczystych stron. Tamci zaś nauczą innych. Powoli, powoli wiedza wasza uchroni plemię nasze od napaści. Wysłańcy ziemi wybawią swych nędznych braci z Marsa.